Do Wrocławia. Ja kocham tą trasę i ja sobie ją filmuję.
Bo tam gdzie mieszkasz?
Gdzie mieszkam?
A co to jest?
No nie widzi pani, trasa się filmuje.
Aha.
No to jest filmowane i to potem wiadomo, jak to w świat pójdzie.
Aha.
Nieładna trasa?
No.
Taka ładna jesień, to trzeba pofilmować.
Aha. No. Kolorowo.
Właśnie.
No. Tu się posuwa.
No tak się ładnie mieni, no, no. Przecież nie wszyscy to mogą oglądać, bo jak na przykład ktoś jest ciężko chory i miał na przykład atak padaczki, no to nie może oglądać takich mieniących się filmów, no, no.
No. Mhm. No.
<coughs> Żebym się zaziębiła.
A gdzieś ty tak przemarzła?
No niestety, po dworze się chodzi.
Chcesz w skarpetach spać?
Co jest?
W skarpetkach.
Mam skarpetki.
No to jeszcze rękawiczki na ręce.
Ja nie uznaję rękawiczek, bo to jest inna skóra.
I o której wracasz?
Co jest?
O której wracasz?
Ja wracam, nie wiem, o której jeszcze. Nie mam planu.
No tak.
Trzeba nie mieć planów, bo ja żyję dniem dzisiejszym.
Kiedy masz, a ty się nie masz gdzie spieszyć, po co?
Właśnie.
Bo jesteś jak ptak na zakręcie.
Właśnie. Podpucha sama przyjdzie.
Kiedy wrócisz, wtedy będzie. Nikt nie krzyczy, nikt nie woła.
Tak. Właśnie, dlatego szefa tak, tak.
Kłóci się, to jest bardzo mądre. Bardzo mądre. Tato twój robi, czy już na emeryturze?
To jest?
Ojciec twój pracuje, czy...
Mój ojciec nie pracuje, bo miał raka.
No to nie wesoło.
No i wygrał walkę i wiadomo, Jak to jest. Wygrał walkę i wracać ma do roboty.
Wygrał, tak?
Tak, wygrał.
No dobrze. Na pierogi nie chodzisz, bo leśnicy nie.
Nie, nie chodzę na razie na pierogi.
Chyba w Oleśnicy takich dobrych nie gotują.
Bo leśnicy gotują pierogi, gotują.
Gotują, ale czy takie dobre, to chyba nie wiem.
Tak. Nie wiem.
Tam jest nie jedna pierogarnia. Co to będzie za opera podlaska? Wielki pop.
Co będzie?
No, no.
Upiór z opery.
No.
Moja koleżanka Monika jest tego fanką.
A.
Pozdrawiamy Monikę, bo to idzie na cały świat.
Aha. Upiór w operze. Za granicę się nie wybierasz?
Po chuja mi zagranica, jak ja nie lubię zagranicy, dla mnie to może jeszcze jakiego chuja do dupy mam se przygruchać, co?
No.
Po co mi to? Ja nie jestem Teresa, co lata se z kwiatka na kwiatek, no i niestety.
No.
Taka jest prawda, Teresa źle skończyła.
No.
Zostawiła panią, dzieci panią zostawiły, porozchodziły się w swoje strony i widzi pani, jak to jest.
No. No. Tak to jest, no.
Dlatego ja nie mam dzieci i męża, bo po chuja mi to.
I masz święty spokój.
Mam święty spokój, to prawda.
No, abyś wiedziała.
Ale niestety nie mam do końca świętego spokoju, bo Golgota mnie ściga.
Co?
Golgota mnie ściga.
Ło, kurczę.
Wie pani, co to jest Golgota?
Dobra.
Wrocławska jeszcze do tego.
No.
Wie pani, takie dwie wieżyczki tam są? A te dwie wieżyczki, człowiek się patrzał na ostatni dzień swojego życia, zanim go rozstrzelali na te dwie wieże, no i niestety.
No tak.
Tak było, tak było.
Słyszała pani o tym, że jestem osobą karaną, czy nie?
Po pierwsze słyszę, ale za co?
A nie chcę się pochwalić za co. Żaden powód do dumy.
No trudno. Jak się podpadło?
No właśnie. Więc święta nie jestem, a ludzie myśleli sobie, że święta dziewica ze mnie, że będę kiedyś miała męża, dzieci. Tak gadali pod twardą górę. Słyszała to pani, czy nie?
No.
Słyszała to pani, że mi wróżono, będę żoną, będę matką i nie tylko, no niestety.
Aha. No, no. Wszystkie zawody obejmiesz.
Tak, ale ja nie chcę tak żyć po prostu. Ja wolę swoje życie, o, Dobroszyce są.
Wolnym być. O, to jest najważniejsze.
Tak, to jest najważniejsze, wieczna wolność.
Tak jest. A nie żeby ktoś rządził. No.
To prawda, a nie jakiegoś, może jeszcze kawał starszego mam sobie znaleźć, co? Ja i tak wolę rówieśników z rówieśnikami gadać, że ja mam paczkę przyjaciół, to nie są moi rówieśnicy niestety.
A ja bym takiego starszego, ale tak, żeby no, coś miała, nie taki.
Rozumiem, żeby pani dogodził w łóżku.
No nie, no to by niedługo mieszkał, by miał willę, jakie auto, konto w banku, o, to by tak.
Żeby miał willę, jakie auto, konto w banku, każda by tak chciała, ale nie ja akurat.
Zerkła kocie skóry.
Ale ja bym tak akurat nie chciała żyć. Ja bym chciała wieczną wolność. Ja mam akurat paczkę przyjaciół i ta paczka przyjaciół jest ode mnie młodsza o 12 lat niestety.
Aha. No tak. To akurat.
No ale wiadomo jak to jest. Paczka przyjaciół sobie nie wybierałam tych znajomych.
No.
Oni wybrali sobie mnie i ja jestem najszczęśliwszą osobą na świecie.
No. Tak jest.
Ile to już minut ma? 7:42, ale to będzie długi filmik. Nazwę go Jazda ku niczemu.
No to co, idziesz na tą operę?
Nie idę na żadną operę.
Co to jest? No, opera.
Upiór w operze, ja nie chodzę do opery, po co mi to? Opera to jest taka przeglądarka internetowa.
Mm.
Mgła smoleńska.
No, bo jeden mężczyzna miał żonę, co w operze śpiewała, nie? No. Ale jak w domu miała zaśpiewać, to jej powiedział tak, żeby wyszła na balkon śpiewać, bo żeby ludzie nie myśleli, że ją bije.
Ojej, ja też umiem śpiewać. Ich bin alleine für immer alleine. Ich bleib mein ganzes Leben lang alleine.
No, wspaniale śpiewasz.
Tak, ja śpiewam o tym, że będę samotna do końca samotna.
Lande, lande.
Tak, ja śpiewam o tym, że będę do końca swojego życia samotna i tyle. Też ludzie nie akceptują mojego wyboru niestety i gadają, że stara pan.
Ale ja akceptuję, że jesteś mądry, mądrze postępujesz.
Tak, to prawda.
Tak. Macie ktoś w głowie obijać, za co, po co?
Właśnie, właśnie.
No. Wziąć sobie towar i się z nim użerać? A po co to?
Właśnie.
Zawsze jest tak, kto był młody, to będzie stary, no.
To prawda, ja już odczułam oznaki starości, bo mam 41 lat, proszę mi wierzyć.
No. No. A co dzień to każdy jest starszy. Nie ma
To prawda. Też są tacy, co się odmładzają na siłę.
No.
Ale są tacy, co idą do tyłu, bo mają botoks na przykład, i nie tylko, i odmładzają się na siłę, więc wie pani, jak to jest. A po co komu Tak, tak.
Tak, chcą młodymi by ludzie być. No. Tak. A tu nie ma mocnych.
A co pani sądzi o moim śpiewie? Nadawałabym się na wokalistkę, czy nie bardzo?
No, jak najbardziej.
No widzi pani, ja marzę o tym, żeby śpiewać trance vocal w Niemczech.
Piękny głos masz.
Dzięki.
No.
Ale niestety mamy z Dobra Mama
Można ci postawić komplement, nie?
Tak, tak, ale niestety mamy z Dobra Mama.pl takiego jednego forum śląskiego, ja zazdroszczę ludziom domu, że przeklinam, że jestem taka czy owaka i tak samo gadają ludzie.
Ale wiesz co, Twoja mama ładna była. Tak.
Jest nadal.
Kiedyś, no jest, teraz jest.
Dąbrowa jest, musimy niedługo się szykować, bo już Dąbrowa jest.
młoda, No.
Dobra, wyłączam to.
Zdążymy.